Siema widzowie, ogólnie jak wiecie, ostatnio wyszedł siódmy rozdział. A więc z tego, że wyszedł siódmy rozdział, pomogę wam trochę powbijać expa, żebyście mieli większy poziom. Ogólnie teraz jak to nagrywam, jest mocno znerfiony XP, więc może jeszcze zdążycie, żeby zdobyć dużo XP. Dobra, dzisiaj pokażę wam 5 sposobów, 5 w sumie mapek z kodami, gdzie możecie zdobyć serio dużo expa. Więc no, dobra, let's go. Ogólnie tak, przechodzimy sobie do pierwszego kodziku.
Dobra, a jeszcze zanim wznowię odcinek, no to oglądajcie do końca, bo serio się opłaca.
Dobra, a więc pierwsza mapa to jest właśnie taki kodzik tutaj. 3 3 3 3 3, w sumie 3 3 3 6 6 8 9 3 4 2 6 6. Tutaj macie pokazany tekst. Wy cały czas sobie oczywiście możecie wchodzić, XP cały czas będzie z tej mapy. Ja wchodzę już na mapkę, wybieram ją, oczywiście na prywatną, żeby wam nikt tego nie zobaczył, bo na przykład, no wiecie, żebyście ten XP mieli dla siebie. Więc wybieracie sobie prywatne i dajecie gotowość. Dobra, więc gdy już wyjdziecie, tutaj już jest respawn ogólnie, przechodzicie sobie przez to. Gdy już przejdziecie, przeteleportuję was automatycznie. Idziecie sobie do tego tutaj Xa, podchodzicie sobie i tańczycie emotkę. Tutaj będziecie mieli taki właśnie znak zapytania, przytrzymujecie i jak zwykle trzeba poczekać dużo czasu. Ale widzowie, od razu wam powiem, jeżeli chcecie dużo expa dostać, no to niestety musicie tyle poczekać. Ale ja wam polecam, żebyście sobie teraz w tym czasie zobaczyli moje inne filmy, chyba że już poglądaliście, to jesteście Sigmy. A wy jeszcze na szybko możecie zostawić lajka, subskrypcję oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. W sumie chciałem to powiedzieć właśnie. I więc tak, właśnie możecie sobie poglądać, a jeżeli już wszystko poglądaliście, to serio jesteście mega Sigmy. Więc no, i jeżeli zasubskrybowaliście, też jesteście mega Sigmy. Więc no, ja teraz będę musiał odczekać 960 sekund. Tak, 960 sekund. No. I ogólnie to jest dużo. To jest dużo. To jest bardzo dużo. Ja nie wiem. Ja nie wiem, ale tak jak mówię, no trzeba poczekać po prostu. Trzeba poczekać. Teraz obliczę sobie, ile to. Ogólnie 960 sekund to jest 16 minut takie. 16 minut. No więc widzowie, musicie sobie poczekać 16 minut. No to co, widzimy się, jak już będzie koniec. Jak ten licznik dobiegnie zera. Dobra, mój licznik już dobiegł zera i teraz sobie przytrzymujemy w użyj i wpisujemy 2, 8, 5, 6. Potwierdzamy i teraz już tylko po prostu lecimy.
Potem mamy prezencik i sobie w niego nawalamy. Bo jak chcecie sobie posmalić, to sobie włączcie o to i się automatycznie wam tutaj uderzy. Więc no to serio polecam tutaj. Tu sobie, jak gracie na padzie, jak gracie na przykład na padzie PS5, to klikacie sobie tylko Option, jakby wiadomo R2, no to sobie kopiecie i potem Options sobie klikacie, czyli ten mały przycisk, który wam się pokazało. Wtedy wam się tak włączy, że musicie jednocześnie przytrzymywać R2 i właśnie ten Options. I potem już puścicie wszystko i wam się samo tak robi. Dobra, potem sobie, o Jezu, potem sobie klikacie tutaj i was jeszcze pobunsuje. Dużo was pobunsuje, mocarnie. No, mocno, mocno. Ale ja jeszcze chyba tak szczerze sobie pójdę na to i zobaczymy, ile jeszcze sobie expo będę mógł wziąć. Pewnie dużo jeszcze. Ale ready climate? Aha. Dobra, no to przechodzimy do kolejnej mapki.
Dobra, a więc kolejny kodzik to 5 6 6 1 1 6 8 5 7 9 3 3.
Więc sobie wchodzimy na mapkę. Dajemy ogólnie na prywatną, nie na publiczną, prywatną. Pamiętajcie o tym. Bo zawsze jak dacie publiczną, to też pewnie ktoś o tym wie i wiadomo, wtedy wam może zabrać XP. A zawsze macie prywatne, to macie XP dla siebie. I więcej możecie zyskać. Dobra, gdy już was zrespawnię, zrespawnię was tutaj, chociaż wydaje mi się, że można różnie was zrespawnić, to tutaj lecicie sobie, o tutaj. Pamiętajcie, tutaj to ma tak być. Jeżeli tutaj was się zrespawni, to lecicie sobie tutaj. Jeżeli was tam, to pamiętajcie, że tutaj na przykładzie taki duży będzie ten, to tutaj lecicie. Tutaj, tutaj lecicie. I tutaj będzie secret. Przytrzymujecie i znowu trzeba odczekać 900 sekund, żeby zjechać na takiej dużej XP. Właśnie ten, ale tyrolce, ale to jest tylko 900 sekund, więc znowu poczekamy.
Dobra, mój licznik dobiegł zera i teraz sobie lecimy na tyrolkę. Okej, daje to dosyć dużo expa, jakby dosyć, no. To sobie zobaczymy, jaki jest efekt końcowy. Okej, dobra, to już jeszcze sobie możecie zebrać na szybko expa.
Pyk. Dobra, okej. I możecie sobie tu jeszcze poboostować troszeczkę. To jest jak szybko. Ale wam to nic nie daje, tak szczerze. Aż mnie nawet wywaliło. Więc tak jak widzicie, czy dużo to daje expa? Nie powiedziałbym, bo dało mi to 13 tysięcy, jakby dla niektórych to jest dużo, ale jak chcecie sobie wbić, widzicie, mało to daje dosyć. Przechodzimy do kolejnej po prostu mapy. Dobra, a więc kolejną mapą jest taki kodzik 2299.
Dobra, ale właśnie tutaj poczekajmy. No bo ogólnie przechodziłem przeróżne mapy. No bo normalnie by ten teraz materiał był. No ale zauważyłem jedną sprawę. Taką bardzo złą sprawę. Normalnie tyle dostawałem expa. I to mi trochę się nie podoba, przez to, że dostawałem tylko 11 tysięcy. To jest mało. Jeżeli taki materiał ma wyjść i po prostu pokazać wam, że niby to daje dużo expa, no to to będzie po prostu kłamstwo. A ja was wiadomo, widzowie, nie kłamię, no bo przecież to jest serio, no 11 tysięcy expa to nie jest dużo. To nie jest dużo, serio, widzowie. Ale po przeszukaniu map w końcu znalazłem tą jedyną, która daje dosyć dużo expa.
Dobra, a więc kolejna mapa i ostatnia, niestety, już będziemy musieli się pożegnać, ale dobra. To jest taki kodzik 4309 3199 8050. Wybieramy sobie najlepiej na prywatną. Pamiętajcie o tym, żeby to była prywatna mapka. Prywatna, żeby wam nikt nie zabrał tego expa. Chyba że sobie chcecie. Chyba że chcecie sobie publicznie. Nie wiem, jak po prostu chcecie, to już do was dochodzi ta decyzja. Ja daję gotowość i widzimy się już w rundzie. Dobra, ogólnie tu się zrespawnicie, w sumie chyba różnie się zrespawnicie. Teraz macie taki jetpack, więc sobie polećcie tam. O, tak sobie zaznaczyłem. No ogólnie do tej budki. Możecie sobie właśnie polecieć takim tym. I sobie na to wchodzicie. Tańczycie. Tu macie takie coś. Przytrzymajcie szybciutko. I tak, teraz macie no timer. Tutaj. Lub tutaj macie z timerem. Ja wam bardziej polecam z timerem, bo to będzie więcej dawało expa. No ale jeżeli chcecie exp, ale bez czasu, to tutaj sobie też wyjdziecie i zaraz jak odczekam ten czas, podam kodzik wam ogólnie. Ale i ten kodzik, który jest tutaj, to też jest tutaj, więc jak chcecie sobie no timer, to po prostu i tak teraz będziecie mieli przejście i po prostu podam wam kodzik. Więc taki sam kodzik jest tutaj i taki sam jest kodzik tutaj. Ja wam bardziej polecam tutaj, jeżeli chcecie dostać więcej expa, czyli na przykładzie, nie wiem, no tak w sumie zaraz zobaczycie, jak po prostu wpiszę kod. Więc po prostu Ja wam pokazuję sposób, co tutaj trzeba zrobić na no timerze, to w sumie też wam zaraz pokażę. Czy nie, no timer to po prostu wam pokażę, jaki kodzik, a tam dalej sobie zjedziecie. Tak, no. Dobra, teraz podchodzicie i wpisujecie 8, 9, 6, 5. Potwierdzacie, przeteleportowujecie. Czekajcie, tutaj sobie musicie to kliknąć, albo to. Exit. <laughs> Kliknijcie exit i let's go. Okej, daje dosyć dużo, ale nie jest to aż tak dużo, widzowie, a jak w pierwszym. Teraz sobie przytrzymajcie znowu. O, robicie tak, patrzcie, że sobie uderzacie i pyk. O, i będzie wam się automatycznie jeszcze to robić, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie. Więc to jest ostatnia mapka, która wam pomaga dużo, dużo wbić expa. My już idziemy do lobby. Dobra, a teraz tak dla porównania. Najwięcej expa dawała pierwsza mapa oraz ostatnia. Dawało to bardzo dużo, przez co też wam powiem, że ogólnie mamy super doładowanie, więc szybko się spieszcie, już to teraz najszybciej wam wysłałem. Jeszcze powinno być super doładowanie, więc szybko wchodźcie, odczekajcie ten czas i będziecie mieć serio dużo expa. Jeżeli chcecie tak sobie najwięcej zdobyć expa, to polecam wam wpadać na tą pierwszą mapkę. Tutaj macie wideo, ile dało i jaki kodzik do tej mapy oraz tą ostatnią właśnie mapę, tutaj też macie pokazane wideo, ile dawało oraz kodzik. Dziękuję, że oglądacie. Wy już chyba zrobiliście to, przynajmniej powinniście dać lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem. I co? Dziękuję, że oglądaliście ten film i elo!